Ja mogę do każdego Glamrock Kida pojechać z moim skalpelem i mu wbić kurwa w serce. A to nie jest tępe narzędzie. Ci, którzy bili cię w szkole, powinni cię tak mocno pobić, żebyś zdechł jak pies. Pff, bitch, please. Bitch fucking please. Ja mogę do takiej osoby, jaką jest Glamrock Kid, jest wielu Glamrock Kidów, pojechać i pierdolnąć mu książką The Silver Eyes. Naprawdę. Powinno się ciebie wsadzić na krzesło elektryczne. Powiem lepiej. Do Glamrock Kidów. Wezmę wszystkie książki z FNAF, jakie posiadam, i pierdolnę tak mocno w ich głowy, że już pójdą po rozum do głowy i kurwa odsubskrybują tego zjeba, jakim jest Glamrock.pl. No, bitch, please. Żeby subskrybować takiego popierdolonego człowieka, jakim jest Glamrock, no to trzeba być naprawdę zjebanym albo mieć ujemne IQ do chuja psa. Idź się zabij. Martwy mem, który już jest nie w użytku, przez który wszyscy robią kurwa facepalma. Zabij się. No kurwa, martwy mem stworzony przez Gargamela. Ci było poderżnąć gardło. Bitch fucking please. Ja jestem tutaj tylko dla PurpleGuya.pl i to dzięki niemu ten kanał się poniekąd wybił na YouTubie. I chciałbym wam powiedzieć, że stawiam się w obronie PurpleGuya.pl, który kurwa nic nie zrobił. No, poza tym, że poniekąd nagłośnił tą całą dramę pomiędzy spierdoliną umysłową a fajnym gościem, gdzie tą spierdoliną umysłową jest Glamrock TV.
To jest mój mózg po przeczytaniu tych wszystkich gróźb, żeby się Purple Guy PL zabił. Ale on się nie zabije. Bo on jest najmądrzejszym facetem, jakiego znam. To jest mój mózg, a to jest to, co właśnie kurwa przeczytałem. Po prostu kurwa mózg mi rozsadziło, jak przeczytałem te wszystkie kurwa groźby. I wszystkim tym Gramlock Kidom mogę wbić tulipana ze szkła w serce, przez co się wykrwawią i będą w końcu innymi osobami, bo kurwa będą martwi. I guess. I kochani, to było moje w obronie PurpleGaia.pl. I naprawdę chciałbym wam serdecznie podziękować za te wszystkie miłe komentarze, bo ja wszelkiego rodzaju hejt usuwam z automatu. Wszyscy, którzy mi pisali, że się kurwa skończyłem, bo się kurwa nie skończyłem jeszcze do takiego stopnia, mam dla nich to. Czyli kurwa przypierdolenie dosyć grubą książką. Dobra. To było moje w obronie PurpleGaia.pl i miejmy nadzieję, że Gramlock Kidy albo pójdą po rozum do głowy i przestaną subskrybować tą spierdolinę umysłową, jaką jest Gramlock TV, albo się kurwa zabiją, tak jak kurwa grozili PurpleGuyowi.pl. Ogólnie fandom Gramlocka jest o wiele kurwa gorszy niż Żugajki. Serio. Fani Gramlocka są jakimiś kurwa dzieciakami po 5-6 lat. Dobra, do zobaczenia i do następnych odcinków. Na razie.